siedemdziesiąt lat temu, w piątek, pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku o świcie, wojska trzeciej Rzeszy na rozkaz Adolfa Hitlera zaatakowały ziemię polską. O czwartej trzydzieści cztery samoloty Luftwaffe zbombardowały przyczółki mostu kolejowego w Tczewie. Osiem minut później pierwsze bomby spadają na Wieluń. Toruń atakowany jest z powietrza przez niemieckie lotnictwo. Są pierwsze ofiary. Rozpoczyna się druga wojna światowa, najbardziej krwawa, najbardziej nieludzka i najboleśniej pamiętana ze wszystkich konfliktów, które spotkały Polskę i ludność całego świata. trzeciego września, niedziela. Oddziały Wehrmachtu opanowują większą część Pomorza. Niemcy zajmują Częstochowę, Radomsko i Katowice. W Toruniu rozpoczyna się ewakuacja władz i urzędów administracji państwowej. Wojewoda pomorski Władysław Raczkiewicz wydaje dekret mianujący Artura Szulca na stanowisko tymczasowego prezydenta miasta. piątego września, wtorek. Oddziały Wehrmachtu zajmują Bydgoszcz. Niemcy przekraczają linię Warty. W Toruniu okręty polskiej flotylli rzecznej bohatersko bronią przeprawy mostowej, przez którą wycofują się oddziały armii Pomorze i ludność cywilna. Prezydent Torunia, Leon Raszeja, ewakuuje się wraz z ostatnimi agentami miejskimi do Lublina.
Na rozkaz wojewody pomorskiego opuszczam dziś miasto. Mimo że serce każe mi zostać na miejscu, wydane mi polecenie wykonam posłusznie. Niestety pewnie mnie nie słychać, ale spróbuję do Państwa przemawiać dalej. Wraz z urzędem ewakuujemy się w rejony odległe od linii frontu i stamtąd będziemy sprawiać pieczę nad naszym miastem. Również i was proszę, respektujcie rozkazy polskich władz wojskowych i cywilnych. Zachowajcie opanowanie i spokój.
Nie dajcie się zwieść prowokacjom elementów wrogich narodowi polskiemu. Zwycięstwo jest bliskie. Niech Bóg czuwa nad wami.
Kiedy przyjdą podpalić dom, ten, w którym mieszkasz Polskę, kiedy rzucą przed siebie grom, kiedy runą żelaznym wojskiem, gdy pod drzwiami staną nocą i kolbami w drzwi załomocą, ty ze snu podnosząc skroń, stają drzwi, Pagreta broń! Są w ojczyźnie rachunki krzywd, obca dłoni ich też nie przekreśli, ale krwi nie odmówi nikt. Wytoczymy ją z piersi, z pieśni, już nieraz smakował gorzko na tej ziemi więzienny chleb. Za tę pieśń podniesioną nad Polską, kula w łeb!